Było blisko, blisko, blisko podium, a jednak poza podium.
Dobrze, kumpel. Tak, dokładnie. No dzisiaj taki pech na tym naszym dropie tutaj w Boguszów Gorce. Bardzo fajnie się skakało, ale chyba za mało dobiłem powietrza przed startem. Dobiłem do obręczy, zrobił się snake tak zwany. Trudno, no zdarza się życie. No moja wina, no co zrobić.
Bardzo duży taki element goryczy, że to przegrana jest, duże rozczarowanie.
Tak, dokładnie. Właśnie chciałem być po raz pierwszy gdzieś na Pucharze Polski na jakimś pudle. Pewnie może by się udało. Ja nie mówię, że by się na pewno udało, jakby nie ten defekt. No ale co zrobić? No taki jest sport, trzeba umieć przegrywać, no i niestety.
Dla ciebie spora wycieczka w sumie, bo przyjechanie tutaj z Jasła to jest spory kawałek drogi.
Tak, dokładnie.
Więc tym bardziej chyba smutno.
Nie, znaczy smutno jest bardzo fajnie, przyjemnie tutaj, miła atmosfera, bardzo fajna impreza, wszyscy zadowoleni. Także no, tylko się ścigać, jeździć i bawić, prawda? No, co tu więcej mówić. <laughs>
Gdzie na Podkarpaciu startujesz, gdzie na Podkarpaciu trenujesz?
Tak, dokładnie, bardzo fajne tereny, tylko nie każdemu służą tereny, bo znam zawodników, którzy mówią, że oni nie bardzo lubią błoto, a podkarpackie błoto jest specyficzne, jest taka typowa iły, gliny, więc no <laughs> ciężka sprawa, jak popada deszcz, prawda?
Sporo osób cieszyło się, że odwołany był maraton w Dukli, bo tam rzeczywiście jak jest mokro, to naprawdę jazda w gnoju, nie?
<laughs> Tak, ale ja akurat płakałem z tego powodu. Powiem wam, że trasa była bardzo fajna. Znaczy można przejechać, nawet można sobie ściągnąć traka. Jechałem tydzień wcześniej trasę, nawet na takim baranim, na szlaku granicznym złapała nas burza. Jechaliśmy takim rwącym potokiem po szlaku, mówię wam, jest no mega fajnie, tylko no, trzeba to lubić, prawda? Ale no, czego nie robi się dla...
Ale jak jest ciepło i pada, to nic złego.
Nie no, jak najbardziej, było 20 parę stopni, a to taki rzęsisty deszcz, powiedzmy, nie? No, było fajnie, ale co zrobić, no.
A na Podkarpaciu to w tej chwili to co jest? Podkarpacka Liga Rowerowa?
Tak, dokładnie. Dzisiaj startuję, między innymi. Wczoraj jakiś w Boguchwale był wyścig, taki organizowany chyba przez tych Juraków tam z Rzeszowa.
Ale po Cyklokarpatach jakby luka się nie wypełniła.
Tak, próbuję tam pan Paweł Przybyło coś tam organizować, no wiadomo, jest trudno.
Mhm.
Znaczy, chodzi o przede wszystkim budżet wszystkich tych gmin, więc oni mają trochę ograniczone teraz możliwości. No i co, <laughs> można powiedzieć, troszkę się ludzi wykrusza, ja tego się najbardziej boję, a tych młodych u nas na Podkarpaciu no nie jest za dużo.
Chętnych do wysiłku nie ma.
No właśnie, o to chodzi, wszyscy jakieś tam elektryki, gry komputerowe, no kurczę, nie wiem jak to nazwać, żeby zachęcić ludzi do sportu. No, ja się staram jak mogę, ale nie każdemu się chce.
Tak, trzeba jeździć i zarażać.
<laughs> No właśnie, to trzeba robić na pewno, ale co jeszcze można więcej, no to musicie mi podpowiedzieć, bo już nie wiem sam, co mam zrobić.
Chyba wszyscy sobie zadajemy to pytanie.
No właśnie, to jest bardzo ciężkie pytanie i trudna odpowiedź na nie <laughs> jeszcze bardziej, prawda?
Dzięki.
Nie ma za co.